Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, Elżbieta Kobelak, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest Przemysław Fiugajski, dyrygent i dyrektor artystyczny Filharmonii Gorzowskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przed nami inauguracja kolejnego, piętnastego już, jak się okazuje, roku artystycznego, sezonu artystycznego Gorzowskiej Filharmonii. Panie dyrektorze, jaki to będzie sezon?
No myślę, że będzie bardzo, bardzo udany, bardzo różnorodny i taki, który przyniesie nam wszystkim i melomanom, i nam muzykom, i pracownikom instytucji wiele radości i satysfakcji. Bardzo na to liczymy wszyscy.
Praca nad sezonem kiedy się rozpoczęła? Bo to nie jest praca z dnia na dzień, nawet nie z tygodnia na tydzień, prawda?
To prawda, no prace nad sezonem trwają w zasadzie bezustannie. My już teraz pracujemy nad tym sezonem, który zacznie się za rok. Więc takie roczne, czasami nawet więcej niż roczne wyprzedzenie w planowaniu, myślę, jest takim właściwym marginesem, który pozwala i pozyskiwać ciekawych artystów i w taki gruntowny i przemyślany sposób planować całość sezonu, który też powinien się ułożyć w jakiś rodzaj takiej spójnej narracji.
To w takim razie w ubiegłym roku, rozumiem, rok temu, kiedy zaczynaliście pracę nad sezonem, który właśnie się rozpoczyna, jakie były założenia?
Założenia zawsze są w zasadzie takie same, to znaczy wymyśleć taki repertuar, tak zaplanować koncerty, tak poprowadzić też jakiś rodzaj takich, nazwijmy to, nie wiem, dominant czy kulminacji w trakcie sezonu, żeby tę naszą publiczność cały czas zaciekawiać i cały czas sprawiać, że Filharmonia jest jakimś rodzajem takiego magnesu dla odwiedzających ją. Więc tutaj nikt Ameryki nie wymyśli. Wszyscy, myślę, dyrektorzy artystyczni Filharmonii działają według podobnego schematu, to znaczy zastanawiają się, co zrobić, żeby ten program był jeszcze ciekawszy, jeszcze bardziej atrakcyjny, nie popadając jednak w taki rodzaj, no właśnie, nazwijmy to populizmu <laughs> artystycznego, czy jednak pamiętając cały czas o tym, że, że my też jesteśmy od tego, żeby w jakimś sensie ten gust naszej publiczności kształtować i dbać o to, żeby Filharmonia była miejscem przede wszystkim sztuki.
Czyli nie tylko dawać to, co się podoba, ale też to, co otwiera nowe horyzonty słuchaczy, tak?
Tak, chociaż rzecz jasna, no najbardziej lubimy te piosenki, które już znamy, cytując klasyka, więc y, takiego repertuaru y, znanego y, też nie może zabraknąć, y, ale rzecz jasna musimy też dbać o to, żeby y, tę naszą publiczność, ale też nas jako orkiestrę konfrontować z takim repertuarem, który wykonujemy po raz pierwszy wszyscy.
Jasne. Przed nami koncert inaugurujący pod hasłem Siła osobowości, a właściwie trzy koncerty w jednym.
No, można tak powiedzieć. Mamy trzy utwory podczas tego koncertu zaplanowane. Zaczynamy jakim, takim rodzajem uwertury, utworem Karola Szymanowskiego w orkiestracji Grzegorza Fitelberga, wybitnego polskiego dyrygenta, przyjaciela kompozytora Karola Szymanowskiego, wielkiego propagatora jego twórczości. Po tej etiudzie na scenę wkroczy znany i uwielbiany w Polsce, ale też na całym świecie Ingolf Wunder, znakomity austriacki pianista, laureat konkursu Chopinowskiego. Ale nie zagra Chopina, zagra in, innego polskiego kompozytora, Wojciecha Kilara. Usłyszymy drugi koncert fortepianowy tego właśnie twórcy. A po przerwie Pietruszka Igora Strawińskiego, jeden chyba z najbardziej wymagających utworów, zarówno dla orkiestry, jak i dla dyrygenta. Bardzo jestem ciekaw, jak sobie z tym poradzimy, bo tutaj skala trudności jest faktycznie bardzo wysoka i ta poprzeczka jest bardzo wysoko zawieszona dla nas jako wykonawców. No ale utwór jest jakąś niesłychaną wprost ferią barw, ferią pomysłów muzycznych. Mamy tutaj i jarmark, i cyrk, i prawdziwe uczucie. Pietruszka w oryginale była muzyką baletową, więc ona opowiadała historię, w jakimś sensie fabularną nawet można powiedzieć. Po latach, po dekadach już mało kto pamięta o tym i wykonuje ten utwór w tym oryginalnym, w oryginalnym kontekście, właśnie jako utwór baletowy. Najczęściej można to, to dzieło usłyszeć jako autonomiczne dzieło muzyczne. Na tyle ta muzyka jednak jest frapująca i pierwszoplanowa.
Ja, przygotowując się do tej naszej rozmowy, posłuchałam tych trzech utworów wczoraj i muszę przyznać, że najbliższy chyba no, mi był Karol Szymanowski.
Mhm.
Natomiast przyznam się szczerze, że słuchając koncertu fortepianowego Wojciecha Kilara, po pierwsze byłam zdziwiona, dlaczego obok pianistki, bo akurat utwór grała pianistka, usiadła druga osoba.
Mhm.
I drodzy Państwo, musicie sobie wyobrazić, że pianistka właściwie nie odrywała rąk od klawiatury i ta druga osoba no, musiała przewracać nuty.
Mhm. Przewracała nutę. Mhm. Mhm.
A poza tym są tam takie momenty, kiedy ja, no można powiedzieć laik muzyczny, bo no to nie jest tak, że przecież moje gusta jakieś mocno um, gdzieś tam wypracowane. W pewnym momencie łapałam się na tym, że przestawałam oddychać. Tam były takie momenty, że naprawdę porywające, musiałam się gdzieś tam to serducho uspokajać.
Mhm. Mhm.
Także na pewno warto e, przyjść do Filharmonii.
Mhm.
Tylko pytanie, czy są bilety, bo koncert inaugurujący, no to jest jeden z tych, na który o bilety trudno.
Tak, ale, ale jeszcze są, więc bardzo Państwa zachęcam, bo Faktycznie ten repertuar jest bardzo, bardzo ciekawy, bardzo też różnorodny, no bo mimo tego, że gramy w zasadzie wszystkie te utwory są z dwudziestego wieku, no to jednak różnice stylistyczne między tymi trzema dziełami są bardzo duże i tak jak pani powiedziała, to są w zasadzie takie trzy małe koncerty podczas jednego koncertu.
Także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Od dziesiątego do dwudziestego października takie flagowe dzieło Gorzowskiej Filharmonii, czyli Festiwal Muzyczny imienia Wojciecha Kilara, już dwunasty.
Mhm. Tak, i po raz pierwszy on będzie w nieco innej formule poprowadzony, ponieważ do tej pory ten festiwal był poświęcony muzyce współczesnej, rozumianej może dosyć szeroko jako taka muzyka pisana no, po drugiej wojnie światowej, tak to ujmijmy. Czy już nie do końca współczesne, no, utwory, trudno jako utwory współczesne określać utwory z, nie wiem, z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych zeszłego wieku. Ale od tego sezonu ta formuła uległa jeszcze większemu rozszerzeniu. To znaczy nadal głównym komponentem tych koncertów jest muzyka współczesna. Natomiast chcemy tę muzykę współczesną zestawiać czasami na zasadzie kontrastu, czasami na zasadzie podobieństwa z dziełami z odleglejszej przeszłości. I tak na przykład na koncercie inaugurującym festiwal dziesiątego października utwór współczesny żyjącej polskiej kompozytorki, która nas zaszczyci swoją obecnością, Hanny Kulenty, zestawimy z dziełami Claude'a Debussy'ego, jednego z najwspanialszych francuskich impresjonistów. I tu też myślę jest, impresjonizm nam się kojarzy głównie z malarstwem, a tutaj także mamy muzyczny impresjonizm, więc też zachęcam Państwa do takiej, do przyjścia i po prostu do zobaczenia czy wysłuchania, <laughs> jak ten impresjonizm w muzyce się manifestuje i na ile to, co znamy z, właśnie z płócien francuskich impresjonistów, na ile to mogło się przełożyć na muzykę, gdzie są te podobieństwa, na ile można mówić o jakichś podobieństwach, moim zdaniem można, bo to jest podobny rodzaj wrażliwości i tu, i w muzyce. Więc myślę, że to też z tego powodu bardzo ciekawa, bardzo ciekawa propozycja. Natomiast w utworze Hanny Kulenty niezwykły instrument solowy i niezwykły instrumentalista, mianowicie usłyszymy fletnię pana, czyli instrument o antycznym <laughs> rodowodzie. Okazuje się, że takie instrumenty ciągle są w użyciu, ciągle się na nich gra i co więcej, kompozytorzy ciągle na nie piszą swoje utwory. Więc ta fletnia pana solowa z utworu Hanny Kulenty jakoś zare, zarezonuje, myślę, z Debussym, z Preludium do popołudnia Fauna, bo, bo tu też mamy jakieś antyczne nawiązania, w tym faun, fletnia pana, tematy blisko siebie znajdujące się. Dodatkowo Preludium Debussy'ego otwiera też jeden z chyba z takich najsłynniejszych cytatów, fragmentów w literaturze orkiestrowej dla fletu, więc ten flet trochę u Debussy'ego naśladuje fletnię Pana, którą potem w oryginale usłyszymy w utworze Hanny Kulenty. No i tego typu właśnie ciekawostki, tropy też bierzemy pod uwagę właśnie planując repertuary koncertów, żeby też to właśnie jakaś taka czasami nieoczywista, podskórnie płynąca narracja też mogła się ujawnić.
Panie dyrektorze, a w momencie, kiedy planujecie, yy, planowaliście tegoroczny sezon, to zaplanowaliście także te cieszące się dużą popularnością wydarzenia tematyczne z okazji, nie wiem, świąt, Dnia Matki, chyba walentynek. Pamiętam, że w tamtym roku takie były i one za każdym razem e, wyprzedawały się.
Tak jest. I tak samo jest w tym sezonie. Staramy się wszystkie te właśnie <clears throat> preteksty świąteczne, o których pani wspomniała, przeznaczać na koncerty, które no, mają troszkę lżejszy charakter, co nie znaczy, że oczywiście, że są jakoś tam słabsze czy mniej ciekawe. Ale też zdajemy sobie sprawę, że nie samą klasyką Filharmonia żyje <laughs> i nasi też melomani nie, są pewnie też ciekawi czegoś spoza muzyki klasycznej i takich propozycji jest całkiem sporo, bo tak jak pani mówi, i walentynki, i Dzień, i Dzień Matki.
Święta jakieś okołoświąteczne?
Około świąteczne preteksty jednak poświęciliśmy w tym sezonie muzyce, oddaliśmy muzyce klasycznej, to znaczy na święta Bożego Narodzenia dokończymy nasz bachowski cykl, który rozpoczęliśmy w poprzednim sezonie, czyli wykonamy trzy kolejne kantaty Bacha na Boże Narodzenie.
Mhm.
Natomiast w okolicach Wielkiego Tygodnia wykonamy dzieło Droga Krzyżowa Pawła Łukaszewskiego, jednego z takich najbardziej rozpoznawalnych i, i najbardziej lubianych, i najbardziej też nagradzanych polskich kompozytorów, też żyjących ciągle.
Panie dyrektorze, bo mm, państwo macie świadomość, że część mieszkańców jeszcze nigdy, mieszkańców Gorzowa jeszcze nigdy w Filharmonii nie była. Tutaj mamy też pytanie od naszego słuchacza i tutaj pan Krzysztof pyta, jak by pan zachęcił mnie jako człowieka do przyjścia do Filharmonii? Człowieka, który ani razu nie był na koncercie w takim miejscu, jakim jest Filharmonia.
Zachęciłbym ch- chyba w najprostszych słowach. No, starałbym się zwrócić uwagę na to, że obcowanie z kulturą jest wyznacznikiem naszego człowieczeństwa i że e, e, jest to rzecz, w którą raz, jak już zainwestujemy swój czas, jakąś swoją energię, e, nie damy się temu zrazić, jakby zaufamy temu, że to, co na początku może nam się wydać trochę obce, może czasami nawet trochę nudne, e, ale jeśli faktycznie zaufamy temu, że jednak warto przyjść kolejny i kolejny raz, w jakimś momencie też, nie wiem, jakiś rodzaj drzwi w naszych sercach, w naszych umysłach się otworzą i nagle ta obcowanie właśnie z muzyką, obcowanie z muzyką wykonywaną na żywo i obcowanie, szerzej mówiąc, ze sztuką stanie się jakimś ważnym elementem naszego życia. I wydaje mi się, że tutaj nie ma żadnych powodów, żeby bać się takiego wejścia do tej rzeki.
Bo może porwać.
Bo może porwać właśnie, tak, ale może porwać, ale te, nie, nie, nie utoniemy w, te, w tym nurcie. To jest taki nurt, który raczej nas pcha ku górze, a nie ku dołowi.
A gdyby pan miał polecić jeden z koncertów, specjalnie dla pana Krzysztofa, dla osoby, która nigdy wcześniej nie była w Filharmonii. Tegoroczny sezon, jeden koncert.
No to polecę ten, który jest najbliższy czasowo zawsze. <laughs> Jeśli spotkamy, tak, jeśli spotkamy się za dwa miesiące, to też polecę ten najbliższy.
Inauguracja. A, okej. Ja ze swojego doświadczenia osoby, która już przyprowadzała osoby, które pierwszy raz były w Filharmonii, polecam zawsze koncert inaugurujący, koncert na zakończenie sezonu, bo one są zawsze najbardziej spektakularne, albo jeden właśnie z tych koncertów tematycznych, takich lżejszych.
E, bo w... mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
One mogą faktycznie, no może ten pierwszy kamyczek, <laughs> pierwszy, pierwsze lody przełamać.
Pierwsze lody przełamać może takie.
Ale jeżeli już jesteśmy przy pytaniach od mieszkańców, to jeszcze pan mm, Roman pyta, czy Filharmonia jest dalej wspomagana środkami z Ministerstwa Kultury, a jeśli tak, to na co zostały one przeznaczone?
Tak, jesteśmy ciągle wśród tych instytucji, które, które są współprowadzone, współfinansowane e, przez Ministerstwo Kultury. E, <clears throat> środki te przeznaczamy na naszą bieżącą działalność, na to, żebyśmy mogli właśnie e, i zapraszać coraz bardziej znakomitych artystów, ale też, żeby, żebyśmy mogli Państwu prezentować takie dzieła, które wymagają od nas dużych nakładów finansowych. Mamy wiele koncertów w tym sezonie, gdzie nasz taki podstawowy, bazowy, etatowy skład orkiestry bardzo znacząco rozszerzamy po to, żeby móc właśnie zagrać dzieła, które wymagają bardzo dużej orkiestry.
Czyli szukacie muzyków?
Tak, tak.
Jesteście na etapie poszukiwań, tak?
Znaczy my to, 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 to raz szukamy muzyków, których moglibyśmy zatrudnić, którzy, którzy mogliby się z nami związać etatowo, ale też do w zasadzie większości koncertów pozyskujemy muzyków po prostu z, z rynku muzycznego, po to, żeby te dzieła, które wykonujemy, móc grać no, w takich składach i w takiej ilości muzyków, żeby one odpowiadały zamierzeniom kompozytorskim. Więc oczywiście to wszystko jest i bardzo czasochłonne, i kosztowne, i no, wymagające odpowiedniego budżetu.
Przemysław Fiugajski, dyrektor artystyczny Filharmonii Gorzowskiej, był dziś naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i serdecznie Państwa zapraszam. Przychodźcie do nas jak najczęściej.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.